Czwartego marca Marba Sędziszów Małopolski rozegrała mecz towarzyski z reprezentacją Algierii. Sędziszowskie siatkarki pokonały drużynę z Afryki Północnej trzy do jednego. Reprezentacja Algierii przy okazji zgrupowania sportowego w Dębicy zmierzyła się z sędziszowskim drugoligowym zespołem. Mecz towarzyski rozpoczęło odśpiewanie hymnów państwowych Polski i Algierii. Siatkarki z Sędziszowa Małopolskiego wygrały z reprezentacją Algierii trzy do jednego. To był znakomity mecz pod względem szkoleniowym, podsumował spotkanie trener sędziszowskiej Marby Maciej Leś.
Przed spotkaniem umówiłem się z trenerem reprezentacji Algierii, że zagramy cztery sety bez względu na wynik, natomiast w pierwszym secie wystawimy to, co mamy najlepsze w naszych składach, czyli nasze pierwsze szóstki, a później będziemy rotować tak, żeby wszystkie zawodniczki małe, miały szansę gry w meczu, było nie było międzynarodowym.
Pomimo że mecz nie miał żadnego znaczenia dla rozgrywek ligowych, to Marba Sędziszów dała z siebie wszystko.
Sportowy charakter dziewczyn nie pozwala podchodzić do meczu w jakikolwiek ulgowy sposób i grały w pełni swoich możliwości. Wszystkie zawodniczki, zarówno te, które wyszły w pierwszej szóstce, jak również pozostałe rezerwowe. Najbardziej cieszy mnie oczywiście wynik tego pierwszego seta, bo był to, była to partia, która stała na najwyższym poziomie, była bardzo wyrównana i skończyła się wynikiem dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy dla nas, więc jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony.
Reprezentacja Algierii nie zagrała z Marbą Sędziszów w pełnym pierwszym składzie. Cztery zawodniczki, które grają na co dzień w lidze francuskiej, nie mogły uczestniczyć w zgrupowaniu sportowym w Dębicy i zabrakło ich na boisku. Moja drużyna to odczuła, mówi trener reprezentacji Algierii. Mimo wszystko to było fantastyczne spotkanie, dodaje.
Dans l'ensemble كاين المقابلة كانت
Naprawdę mecz był piękny.
كانت جميلة بين الفريقين.
Widać, że wasza drużyna e, grała kilka razy ze sobą, tylko nasza nie grała.
احنا أول مقابله ديالنا، مازالنا رانا في تربص هدايا، مازال مازال شوية الكلام، mais كانت مقابله مليحة par rapport
To jest pierwszy mecz po iluś czasu. I brakuje nam najważniejszej zawodniczki profesjonalnej.
Polska siatkówka stoi na bardzo wysokim poziomie, dlatego organizujemy zgrupowania sportowe właśnie tutaj, tłumaczy trener algierskiej drużyny.
الهدف ديالنا هو احتكاك بالفرق الفنونيه.
Gościnność Polaków to jest znana i e, Polacy jak grają siatkówki, dają wszystko z serca.
نعرفوا حنا بلي الفوليبول الفنوني il est très au niveau mondial,
I e, my wybieramy zawsze Polska, dlatego szanuję bardzo dużo naród polski.
وان شاء الله نديروا
Jakie największe sukcesy odniosła żeńska reprezentacja Algierii w piłce siatkowej?
participation تاع البنات في les Jeux Olympiques، deux participations عندنا عندنا ألفين واثناش، الأخرانية ديالنا c'est ألفين واثناش.
Uczestniczyli e, kilka razy e, w Igrzyskach Olimpijskich, trzy razy, Londyn, Japonia i gdzieś tam, Mistrzostwa Świata kilka razy.
عندنا Ligue mondiale، la participation في Ligue mondiale، عندنا Coupe d'Afrique des clubs des des nations compris.
I e, jeżeli chodzi o Afrykę, kilka razy e, mistrzami Afryki, Puchar Afryki.
حنا جزنا période تاع ألفين.
Po meczu burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć wręczył zawodniczkom pamiątkowe gadżety. Goście z Algierii zostali również poczęstowani tortem w kształcie ich flagi.